Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj tak króciutko, przy okazji tutaj robię takie, taki wóz, który albo już się pojawił, albo się pojawi niebawem. Robimy tutaj pewien upgrade, ale o tym zobaczycie w tamtym odcinku, albo już zobaczyliście. Problem z zagłówkami i z ich regulacją góra-dół. Co się dzieje, jak to naprawić? W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków, mając minimalne zdolności, jeśli chodzi o lutowanie kabelków, będziecie mogli sobie to naprawić zupełnie za darmo i bez żadnych zbędnych kosztów. Zaraz Wam pokażę, o co dokładnie chodzi, jak wygląda objaw i jak to rozkręcić, naprawić, wymontować. Wymontowanie jest troszeczkę czasami problemowe, ale postaram się Wam to pokazać najdokładniej, jak tylko się da. Ja już sobie wymontowałem to z lewej strony, czyli po stronie kierowcy, co zresztą widać, może tak, może nie. Ale zaraz przejdziemy sobie przez drogę wymontowania tego od strony pasażera. Wygląda to dokładnie tak samo, czasami w fotelu jest troszeczkę więcej, troszeczkę więcej śmieci, jeżeli na przykład jest wentylacja fotela. W tym wypadku jest dynamic, czyli mamy tam dodatkowy moduł. Zresztą, co ja Wam będę po próżnocie pieprzył, chodźcie, pokażę Wam wszystko na żywym organizmie. Tutaj mamy sobie nasz fotel, tutaj mamy jeszcze wnętrze nie do końca złożone. Problem polega na tym, że słychać, że moduł klika, słuchajcie, słychać, że przekaźniki działają tutaj w module, w fotelu, a zagłówek nie jeździ. Zarówno z prawej, jak i z lewej strony w tym wypadku. No, zdarza się. Jak to, słuchajcie, wymontować? Ja już tutaj zdjąłem sobie tą osłonę z lewego fotela. Słuchajcie, na dole w tej osłonie mamy dwie, dwie malutkie śrubki. Zaraz sobie je wymontujemy, one są tutaj na dole. Ale najpierw należałoby przestawić sobie fotel, żeby mieć jakiś dostęp do tego wszystkiego. Na razie jeszcze nie będziemy, albo dobra, podniosę sobie już troszeczkę cały fotel do góry, ale nie za dużo, żeby było miejsce na zagłówek. Teraz jak wygląda demontaż, słuchajcie, samego zagłówka. <clears throat> Tutaj będzie troszeczkę może ciemno, ale musimy jakoś dać radę. No, takie uroki nagrywania wewnątrz samochodu. Słuchajcie, zagłówek demontujemy w miarę prosty sposób. Trzeba go po prostu wziąć i pacnąć od dołu.
Czasami mocniej, czasami słabiej, żeby wypiął się z naszego mechanizmu. Tutaj już widzicie, jest wypięty, już chodzi stosunkowo luźno. Także teraz weźmiemy się za kręcenie śrubkami. Tak jak mówiłem, one są tutaj od dołu. Nie wiem, czy to widać. Torx dwadzieścia i lecimy. Czasami w przypadku foteli, które mają na przykład regulację tutaj manualną podparcia lędźwiowego, no to trzeba jeszcze to pokrętło tutaj zdjąć. Chyba, jak dobrze pamiętam, a może nie. Nie wiem, dawno takiego krzesełka nie rozbierałem. No i odciągamy dół i ściągamy całość w dół. Odkładamy sobie to na bok. Zapalimy jakieś światełko może delikatne. Teraz zobaczcie, dlaczego walnąć zagłówkiem w górę. Widzicie, on się tu po prostu zapina na tych. Można sobie najpierw na przykład zdjąć tą osłonę tutaj, a dopiero potem tutaj podważać, kombinować. No i teraz najgorsze, moim skromnym zdaniem. Postawię może kamerę tutaj, później pokażę Wam co i jak. Jak już wymontujemy to, trzeba odpiąć wtyczkę od elektrycznej regulacji zagłówka. I teraz, żeby to wyjąć, trzeba to przesunąć w bok. Tylko ja nigdy nie pamiętam, w którą stronę. W obu fotelach robi się dokładnie tak samo. I tam jest taka mała zapadka. Ja to zawsze robię, że albo dopycham, albo lekko odciągam. Tak brzmi to. Wygląda to strasznie. No właśnie. A więc w tą stronę. <laughs> yy, widzicie, tu jest takie, takie coś. I to trzeba puknąć po prostu z tej strony. Muszę sobie zapamiętać, że to trzeba puknąć w prawo. I tu na tych ząbkach się to zaczepia. Montaż dokładnie taki sam, czyli potem to włożymy sobie i przesuniemy tym razem w lewo. Zobaczcie, że teraz nam zagłówek nie pasuje. Mija nam się, no bo trzeba to docisnąć. Odsuniemy sobie zagłówek i zamontować. Widzicie, już jest zamontowane.
I teraz jeszcze raz. No, poszło teraz dużo sprawniej. Może dobrze sobie rękawiczki ubrać, bo widzicie, zdjąłem na chwilę, już palec uszkodzony. Dobra, i co? Idziemy z tym na stół. Słuchajcie, rozbiórka tego tu jest za, tu jest zgrzane i można to próbować. Najlepiej by to było spróbować i rozgrzać, rozerwać. I tutaj są takie zapadeczki, że to trzeba troszeczkę podnieść do góry. I wtedy cały silniczek wychodzi. To jest tutaj dookoła na klipsach, tylko tu jest zgrzane. I zaraz Wam pokażę, jak to wygląda już na stole. Idziemy. No i u mnie na stole, słuchajcie, jak zawsze burdel. Ja już sobie tutaj tą pokrywkę zdjąłem. Po prostu ją wyrwałem i tyle. I silniczek jest, tutaj trzeba sobie też podważyć delikatnie. I silniczek jest na takim sprzęgiełku gumowym, czy jak to nazwać. Widzicie, tu jest taka gumka, tu jest takie, o, kiedyś to się mówiło na to sprzęgiełko, teraz to nie wiem, jak to się zwie. I to jest silniczek, który obraca tym i potem to obraca tym i tu, tu o ząbki idzie to do góry, na dół, dobra, wszystko wiecie. Ale teraz, żeby Wam pokazać, co jest głównym problemem, chociaż tu już odkryłem następny. No tutaj się, o widzicie? Tutaj będzie trzeba przylutować jeszcze sam silniczek. Ale to się nie zdarza bardzo często. Tutaj kluczyk, nie zwracajcie uwagi. Ja już sobie tutaj ostrość wstępnie ustawiłem na mikroskopie i nie wiem, czy to dobrze widać. Wydaje mi się, że bardzo dobrze. Tutaj paluchem. Tu, tu, tu. Zimne luty, słuchajcie. To trzeba po prostu... Tak, to jest ten sam mały śrubokręcik. <laughs> e, to trzeba po prostu przelutować na nowo. Najlepiej wszystkie piny. To jest, słuchajcie, ta wtyczunia mała. Dodajmy światełka więcej. To jest ta wtyczka tutaj. I ona po prostu od tego, że ten fotel cały czas jakoś wibruje, pracuje, trzeba to przelutować. Tutaj w tym wypadku, no tak jak widzicie, jeszcze silniczek trzeba będzie dolutować. I to trzeba zrobić. I to powinno już działać. Dobra, lecimy. Oczywiście ja tu mam burdel, nie zwracajcie na to uwagi. Ale no, czasem czasu brakuje, żeby posprzątać. Ja sobie wezmę takie stare trzymadło, żeby mi to trzymadło tu trochę potrzymało, bo mi brakuje trzeciej ręki.
Na dobrą sprawę wystarczyłoby e, troszeczkę samego fluksa lub takiej cyny z fluksem i to już powinno działać bez problemu. Tutaj mam samego fluksa i możemy sobie to po prostu... Fluks, czyli topnik, jak kto woli. Ale dołożymy tutaj trochę nowiutkiej cyny, aby to troszkę lepiej się trzymało, bo widzę, że tu są niedobory. No i słuchajcie, na dobrą sprawę to by było na tyle. E, jeszcze Wam to pokażę w zbliżeniu. No to wiadomo, jest do oczyszczenia jeszcze, ale już żadnych zimnych lutów nie ma. Cyny jest aż za dużo. Już to powinno działać. Także ja sobie jeszcze tutaj zrobię sam silniczek. W sensie o tu. I zaraz będziemy lecieć z tym na wóz. Tu będzie trzeba dobrze to wygrzać, bo tą blaszkę, żeby przegrzać, to jednak troszeczkę więcej trzeba temperatury. No sobie zgrzejemy od razu obie, poprawimy i powinno być Lux Bajera. Tylko moje trzymadło coś nie chce trzyma, trzymadłować lepiej. Znaczy lepiej, więcej. Trzymadło się wytrzymadłowało już. To by było na tyle. Ja jeszcze dla pewności, bo to nie moje auto, poprawię od razu drugą stronę. W razie gdyby się miało coś tu wydarzyć. Skończone. Mogę Wam to jeszcze w zbliżeniu pokazać, jak to wyszło. Nie wiem, jak mi tu ostrość wyłapie. Oczywiście to jest do lekkiego oczyszczenia jakimś alkoholkiem. Ale równie dobrze można to już wrzucić na wóz i to będzie działać przez kolejne ładnych parę lat. Także ja sobie tutaj zastosuję cokolwiek, co mam, jakiś kontakt spray i szczoteczkę do zębów córki. No i tak to wygląda mniej więcej, wstępnie oczyszczone.
Nic trudnego, minimalne zdolności lutownicze, że tak to nazwę. I wszystko powinno być git. Najważniejsza i najczęściej spotykana usterka to jest właśnie ta wtyczka. Nie wiem, po prostu to jakoś tam pracuje i się, słuchajcie, z, zużywa. Ja mam łapy tu, dobra, widzicie, coś tam wkładamy. Ważne po prostu, żeby to wszystko siadło na miejsce. Klik. Sprawdzić, czy działa. Działa. Założyć obudowę. Tu coś złamałem, nieważne. Klik, klik, klik. Nawet chyba tego wygrzewać tutaj nie będę, nie chce mi się. No dobra, trochę lutownicą. Kurczę, nie lubię tak lutownicą w plastik. A nie chce mi się grotu zmieniać. Także trochę tutaj, o tak zrobimy brzydko. Grot zaraz wyczyścimy. Nie mówcie nikomu, że tak zrobiłem. No i co? Idziemy to kłaść na wóz i zobaczymy, czy działa. Mamy nasz silnik, on jakoś idzie chyba w ten sposób. Chyba tak. I wkładamy go tak <clears throat> na czuja trochę. Sprawdzamy. To może być to. Dociskamy go troszeczkę do góry i w lewo. I siedzi. I teraz wtyczkę podpinamy oczywiście. I teraz nie walimy tym zagłówkiem po prostu w dół, bo to się może złamać. Nie czarujmy się. Trzeba troszeczkę tu przyasekurować, żeby to ładnie kliknęło. I sprawdzamy, czy działa. Ja może uda mi się, może uda mi się sięgnąć ręką do przycisku. Zobaczcie. I zasuwa. Że ja się teraz, słuchajcie, pochilluję chwileczkę na podgrzewanych fotelach tylnych w dwieście jedenaście z dwa tysiące drugiego roku. I jak się odcinek podobał, to możecie łapę w górę zostawić. Oczywiście komentarz, czy u Was jest taki problem i czy udało Wam się to naprawić. Bardzo mile widziany. A ja idę zrobić drugą stronę i kończyć składać ten wóz, bo jeszcze trochę tutaj. Nie, najpierw się trochę pochilluję.
Bo jeszcze trochę tutaj mam do roboty. Także ja się idę zaraz brać za robotę, ale najpierw jeszcze troszeczkę wygrzeję sobie dupę tutaj na tym cieplutkim fotelu. Trzymajcie się, pa.